Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Tu na wstępie Państwu nagrywam od dzieciaków świnkę, samiczka, a tutaj rozbójnik, Duki, psiak mój, już teraz mój. Najpierw go dzieci chcieli, a teraz już został mój. I tu świnka idzie do psa. Zaraz Państwu pokażę. O, pilnuje ją. Pies pilnuje. No co, Pepcia? Dobra. Jeszcze pokażę Państwu w klatce i przechodzimy do akwarium. A tu Państwu już w klatce pokazuję Pepkę. No ona już się nie mieści do tego domku. Będę musiał jej kupić nowy domek. Tutaj ma sianko. Pies zazdrosny. Tu ma wszystko, pokarm. I zaraz zobaczą Państwo, jak ona ładnie podchodzi do jedzenia. Tu kawałek jakiegoś liścia dali. Pepcia, chodź. Chodź, Pepa. Pepa. Masz. A widzicie, jak ładnie zajada? No masz, Pepunia, masz. O. Dobra. No i przechodzimy do akwarium. No i znajdujemy się przy akwarium. Może najpierw Państwu opowiem, jak co tu zrobiłem. Oczywiście dałem żwirek, tak jak mówiłem na poprzednich filmikach, o gradacji 1,3 mm, a na tylnią szybę obsypałem najpierw lawą, a później zasypałem tą lawę żwirkiem. Zamówiłem 4 woreczki lawy wulkanicznej i też oczywiście zamówiłem sobie Zeoid. On pójdzie. Niedługo Państwo zobaczą gdzie. Tu będzie całkiem inna w tym akwarium filtracja. Tutaj dam bardzo dużego korzenia do tego akwarium. Tego korzenia znalazłem przypadkowo. Szłem sobie po lesie, znalazłem, wyparzyłem, wyczyściłem. Był ładnie wyschnięty i po prostu go umieściłem w tym akwarium. W komentarzach się pisali, że to ma 600, 500 litrów. No zaraz Państwu powiem, ile to ma litrów. Ten akwarium. Roślinki. Jak tu widzicie, dałem anubiasa. Za chwilę pokażę, jak porobiłem tego anubiasa. Tutaj koło tego korzenia widzicie anubias. Takie ma mniejsze rośliny. Dwie takie marne są roślinki, ale zostawiłem. One po prostu sobie odrosną. Do podłoża pod rośliny tylko dałem kulki torfowo-gliniane. Poza tym więcej nic nie dawałem. Nic nie dawałem. Oczywiście woda była dojrzała, filtry były podłączone do innego akwarium. Cały czas chodziły, były odpalone, a woda była przelewana z dwóch innych akwarii. Także tutaj dużo świeżej wody nie dawałem. Na pewno jeszcze jesteście ciekawi, ile to ma ten akwarium litrów. No moje mieszkanie nie pozwala na 700 litrów czy na 600 litrów. Ten akwarium ma litrów, Państwu powiem może dokładniej. Na zewnątrz ma 467 przecinek chyba 5, jak dobrze pamiętam. A wewnątrz ma 447 litrów ten akwarium. Wymiary oczywiście podaję. Ma 170 cm długości, szerokości 50 i 55 wysokości. Szyba dziesiątka, wykonana przez firmę Myciok. Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję za akwarium. Numer telefonu będzie pod moim filmikiem w opisie do tej firmy, jakby ktoś chciał zamówić. A robią rzetelnie, konkretnie. No i fajnie, jak tu widzicie, skalarki ładnie rosną, wybarwiają się. Zaraz Państwu pokażę. I jeszcze coś Państwu pokażę. Nigdy nie nagrywajcie, bo jeżeli nagram tak, Ten akwarium nie będzie się wydawał bardzo wielki. Pokazuję Wam z bliska. Jedziemy do samego końca. I tu widzicie, mam lotosa. Pod spodem tam widzicie czerwony lotos się wybija. I teraz coś Państwu właśnie pokażę, ale jeszcze przed tym jeszcze chcę powiedzieć, że tu będzie całkiem inna filtracja. Chodzi mi o biologię. Biologia jest najważniejsza. Wiadomo, że w podłożu jest najwięcej biologii, ale musi ten akwarium teraz dojrzewać. Tu miała być całkiem inna aranżacja, ale zrobiłem tak, jak zrobiłem. Tu widzicie, tu anubiasika sobie obkleiłem na korzonku. Tam oczywiście na lawie. Tam tego mniejszego. Ale wszystko po kolei. Tak to wszystko się przedstawia w tym akwarium. I zaraz Państwu coś pokażę, bo tak niektórzy robią. Oczywiście nie mówię, że tak, ale tak się właśnie nagrywa. I to daje oczywiście, wydaje się, że to dłuższe akwarium jest. Także Państwu pokażę. Jakie tu mam oświetlenie, jeszcze powiem. Mam planta i sun. Sun to słońce, plant to na rośliny. W tej chwili się świeci lampa na roślinki. Także jeszcze Państwu coś pokażę. Teraz Państwu pokazuję akwarium pod kątem i jak stanę sobie dalej, wykieruję telefon bardziej pod ukos, widzicie Państwo? To akwarium jest, wydaje się, dłuższe. A tu Państwu teraz nagrywam po długości. Widzicie, ładnie skalarki pomalutku się wybarwiają. Po długości. O, tam widzicie czerwonego lotosa od dołu się wybija. Tu dałem anubiasa, tak jak mówiłem. Tą roślinkę chciałem wyrzucić, ale ją zostawiłem, ona wybije się. Tu też dałem anubiasa. No i tą roślinkę też chciałem się pozbyć, ale szkoda mi było. Ona dojdzie do siebie. I tak to jest wszystko w tym akwarium zrobione. Tu może pokażę ryby.
Widzicie? Ładnie się wybarwia. Zaczyna się wybarwiać skalar. Także wiadomo, że to musi wszystko dojść do siebie. System korzeniowy musi się rozwinąć teraz i będą roślinki fajnie rosły. Jeszcze wam pokażę zbrojniki, ancistrusy weloniaste, tu lotos. Z przybliżenia teraz nagrywam i zaraz Państwu pokażę z daleka. Tam kryptokoryna ładnie rośnie. I tu mam taką samą, zapomniałem nazwę, też ładnie rośnie. A teraz pokażę akwarium z daleka. Dla niedowiarków. Muszę się odsuwać. No i tak. Tu mamy tak. I tak to wygląda. A tutaj jest jeszcze lawa wulkaniczna. Jeden worek został, to idzie. Państwo zobaczą gdzie. I oczywiście zeolit. Także niedługo Państwu nagram. Jeszcze skalary. Także tam z tyłu właśnie dałem, gdzie ten kiedyś siedzi, tam dalej. Lawę wulkaniczną pod żwir. No i cóż. Pozdrawiam serdecznie Państwa. Życzę miłego tygodnia. Z tej strony Rybka. Trzymajcie się ciepło. Cześć wszystkim.